Od Gontynki do Galaxy jest jakieś 5 minut drogi pieszo. Od Galaxy do Kaskady mamy znów 5 minut. Odległość między galeriami handlowymi, tymi już istniejącymi i tymi, które są w planach, jest więc niewielka. Właśnie to zagęszczenie sklepów wielkopowierzchniowych dręczy radnych Szczecina, którzy mówią wprost, że duży handel odbija się na mniejszych przedsiębiorcach. Propozycję zmiany planu zagospodarowania przestrzennego tak by na terenie Gontynki nie powstała kolejna galeria handlowa, zaproponowała radna Małgorzata Jacyna-Witt.
W tej chwili na terenie Gontynki przewiduje się budowę galerii handlowej. W związku z tym, że jednocześnie zaproponowano nam zmianę planu zagospodarowania przestrzennego co do rozbudowy Galaxy, czyli zakłada się, że Galaxy będzie dwa razy albo jeszcze trochę większe, więc wystąpiłam z wnioskiem o to, żeby w związku z tym odstąpić od budowy galerii handlowej na Gontynce, bo to nie ma sensu. Będziemy miastem galerii handlowych w centrum, czyli de facto zabitego centrum poprzez galerie handlowe.
Dyskusja w tej sprawie trwa, okazuje się bowiem, że niektórym klubom nie podoba się nie tylko pomysł postawienia tam centrum handlowego, ale i aquaparku. Jest to teren, który można by wykorzystać w inny sposób.
Pytanie też, czy dobrym pomysłem jest, aby w tym miejscu dalej było kąpielisko, tak? Takie jakie są plany prezydenta, żeby ta nowa Gontynka łącznie z aquapark, łącznie z hipermarketem, żeby tam powstała. Może warto się zastanowić, czy ten teren nie przeznaczyć właśnie pod zabudowę biurową, jak w sąsiedztwie, a nie zastanowić się, czy to nowe kąpielisko, ten nowy aquapark nie powinien powstać w miejscu do tego przeznaczonym.
Gontynka ma powstać w formie zaprojektuj i wybuduj. Powstanie więc centrum wodne, ale żeby inwestorowi zwróciły się pieniądze, obok aquaparku musi powstać przestrzeń, która będzie przynosić realne zyski. Bez hotelu czy właśnie centrum handlowego szanse na znalezienie inwestora są znikome.
Te centra wodne w kraju dochodowe nie są i trzeba wymyśleć taki sposób, który by, żeby jakaś dodatkowa inwestycja wspierała nie tylko wybudowanie, ale i funkcjonowanie. Mamy przykład z laguną w Gryfinie, gdzie no, miasto ma poważny problem z utrzymaniem, bo koszt utrzymania znacznie przekracza wpływy z biletów.
Czyli jeden wielki aquapark w Szczecinie, mimo że jest pomysłem, który cieszy mieszkańców i zapewne część chętnie by go odwiedzała, jest pomysłem nierealnym z punktu widzenia komercyjnego.
Pora odstąpić od pomysłu gigantycznej oferty, jaką jest akwapark, gigantycznej, także finansowo, bo to się nie spina zupełnie finansowo i nie będzie się nigdy spinało. Natomiast zacznijmy myśleć o mieście i o tym, żeby zamiast jednego koszmarnego jakiegoś akwaparku, który się proponuje, nierealnego, bo to jest najważniejsze w tym, że nierealnego, zaproponować mieszkańcom 4 baseny z częściami rodzinnymi w różnych częściach Szczecina, tak aby każdy z nas miał łatwość dostępu do takich basenów.
I tu zaskoczenie, podobne zdanie ma klub Lewicy. Aquapark za kilkaset milionów złotych to inwestycja nierealna.
Skończmy z megalomanią. Szczecina dzisiaj nie stać na kąpielisko za 200 milionów złotych i mam nadzieję, że prezydent to już zrozumiał Bo mówienie dzisiaj Szczecinianom, że już niedługo będzie kąpielisko za 200 milionów, to jest po prostu kłamywanie społeczeństwa. To dzisiaj jest po prostu niemożliwe.
Zmiana planu zagospodarowania przestrzennego to temat, który zostanie podjęty, gdy radni Szczecina wyrażą zgodę na rozbudowę Galaxy, a jak wiadomo, to wciąż sprawa bardzo niepewna. Czy powstanie tam galeria handlowa, pokaże czas. Pytanie, czy powstanie tam cokolwiek. Czekamy od dekady, a jedyne zmiany, jakie zaszły w ostatnim czasie na Gontynce, to zakopanie niecer basenowych. Nie jest to oczekiwana inwestycja.